Siemano, z tej strony Konrad.
I Mateusz.
To jest kanał Forum Deskorolkowe. Minął niecały rok od pierwszej edycji desek Fishskateboards, które mieliśmy okazję testować. Na grupie zrobiły dosyć dużą furorę. Wydaje mi się, że z 500-600 osób miało te deski dzięki nam. Mieliśmy dosyć pozytywny feedback i teraz przychodzimy z recenzją drugiej edycji desek. Deski zostały poprawione według tego, co...
Wy do nas pisaliście, tak?
Tak. Wychodziło na to, że blaty chyba były najgorszym ogniwem tych desek. Blaty zostały, z tego co wiem, poprawione. Za dużo jeszcze na tej desce nie śmigałem, więc ciężko mi się wypowiedzieć. Tutaj będzie recenzja tej dechy. Od ludzi, od nas. Więc tak. Na pewno na niej pojeździmy, zobaczycie trochę trików. Rozdaliśmy jeden blat i jedną deskę kompletną takim niezależnym testerom, żeby to nie było tylko od nas, żeby to nie było tylko i wyłącznie nasze zdanie. Teraz jeszcze spróbujmy pokazać mniej więcej, co się zmieniło. Przede wszystkim grafiki moim zdaniem są ładniejsze. Nie wiem jak ty uważasz.
Kwestia preferencji. No
Znaczy się, mam wrażenie, że są po prostu lepiej wykonane, bo tamte były nie tak, nie świeciły się.
tak.
A mi się bardziej podoba, jak jest taki odblaskowa grafika.
Skoro tak mówisz, poza tym zmieniły się jeszcze koła. Na koła zostały duży nacisk nałożony, żeby były jeszcze lepsze, jeszcze bardziej przypominały najlepszy produkt deskorolkowy.
I teraz tak, jeżeli chodzi o koła, no to są na pewno większe i szersze. Znaczy większe nie, ale są szersze, minimalnie twardsze, ale to, że są twardsze, nie znaczy, że będzie się na nich gorzej jeździło na, nie wiem, chodniku nierównej nawierzchni, bo jak ja sobie śmigałem trochę po właśnie chodniku, to czułem większy komfort z tej jazdy. Więc myślę, że pod tym względem jest spoko. No to co, teraz będą klipy z tego, jak dajemy chłopakom deski, jak ja daję właściwie chłopakom deski. Oni powiedzą później kilka słów na ten temat. Jedziemy z tą dechą na skatepark, damy kilku osobom spróbować się na niej przejechać, żeby to nie było tak, że tylko my mówimy o tej desce i tyle.
No i co, zapraszamy Was do oglądania.
A, i na koniec materiału będzie informacja o konkursie. Od razu powiem, że do wygrania będzie taka decha, więc chyba warto wpaść. Nie konkretnie ta, tylko nowiutka, bo na to już trochę śmigaliśmy, ale no co, zapraszamy do oglądania.
Zapraszamy do oglądania.
Dobra, tutaj mamy pierwszą deskę od Fishskateboards, która będzie szła na testy do Dominika.
Siema, siema.
Dominik, to jest dla Ciebie decha.
No i...
Mam nadzieję, że przez najbliższe 2 tygodnie zrobisz na niej jak najwięcej. Z tego co mówiłeś, to jakoś dużo nie jeździłeś.
No nie, nie jeździłem dużo, miałem swoją gdzieś tam przygodę, ale to na używanej desce, wiesz, zioma, no nie? Którą gdzieś tam połamałem, bo była i tak pokrakowana, no nie?
Okej. Rozumiem.
Pochipsowana. No i no nie wiem, zobaczymy, jak się na tym będzie jeździ i tyle, no nie?
No ja liczę na twoją jak najbardziej szczerą recenzję. Mam nadzieję, że deska przeżyje. No będziesz pierwszą osobą, która na niej będzie tak długo jeździła, więc jest dla ciebie zaszczyt i czekamy na twoją recenzję.
No.
No to widzimy się za jakiś czas, żółwik.
Żółwio
Super. To jest druga decha na testy. Grafika z poprzedniego roku. To jest decha dla ciebie, to jest Michał. Michał jeździ już trochę czasu, poprzednią dechę całą rozwalił. No i dla ciebie zadanie jest takie, że przez 2 tygodnie musisz ją zajechać jak najbardziej i później powiedzieć, jak ci się podobało. Dobra. Dobra, jesteśmy już na zachodniej i mamy ze sobą tą deskę. Musimy zrobić kilka trików na niej jako my. Później złapiemy kilka osób, żeby one coś zrobiły i się wypowiedziały na ten temat. Więc Mati, jesteś na pierwszy ogień.
To daj mi dechy najpierw.
Proszę. Pierwszy kickflip. Czekaj, czekaj, czekaj. Dawaj. Juuu.
To mam coś zrobić?
No dawaj. Dobra, Mati, jak pierwsze wrażenie?
Spoko, tylko ma, tak jak poprzednie zresztą, nie jest super wyprofilowana, także czuć, że ma ten profilek, ale nie jest taka jak, nie wiem, jak ja lubię. Po prostu ja lubię mega wyprofilowaną deskę. Ta jest bardziej płaska, no należy o tym wspomnieć, żebyście wiedzieli, jak ona jest, a tak to bardzo w porządku. Ale no a propos tego profilu, to też porównywać kompletną deskę, którą z naszym kodem kupicie za ile? Za 260, coś takiego? Z dekiem, który mnie kosztował 220, no to też jest, wiesz. Tutaj mamy całą kompletną deskę na start, a ja mam po prostu dek z setu za 800 zł, więc to też nie ma porównania, bo ta deska ma być tańsza i ma być na pierwszy raz, a nie na po 10 latach jazdy. No dobra, próbuję dalej. Co, tą trójkę.
Tak o!
Lecę dalej! Ale prędkość! No może 50 na murze.
I można od razu powiedzieć o tym, bo pamiętasz, jak robiliśmy recenzję pierwszej edycji, że deki się nie śliskie, a ten chyba spoko pojechało, co?
Że deki były nieśliskie. No to była pierwsza próba, może jeszcze kilka boardów i tyle.
Pokaż ślad. To dawaj, zrób jakiegoś boardslidika jeszcze. To śliska czy nie śliska?
Spoko jest. Jest naprawdę okej, ta...
A weź pokaż dźwięk popa.
Czekaj.
Jak byś go ocenił?
Kozak, no mówię, jakby na serio? Nawet jak po trikach widzicie, mi naprawdę okej się na tym jeździ, tak?
Więc spoko. Dobra, to zamiana, chyba ja teraz pojeżdżę. Mam taką rozkminę, że ja bym chętnie jeździł na tych kółkach, jak są nowe, niż na swoich dwumiesięcznych.
Zjechane. No coś takiego, no.
Naprawdę bardzo przyjemne są. Nie wiem, jak to będzie, jak się to zachowa, no nie wiem, po nie wiem, miesiącu jazdy.
Mam nadzieję, że uda nam się to jakoś sprawdzić i damy jeszcze tam jakiś feedback dodatkowy.
Feedback w komentarzach.
Ale naprawdę pierwsze wrażenie w porównaniu do tamtych kółek jest mega, jest dużo lepsza poprawa z tymi kółkami.
Tak, naprawdę. Ja na ten moment uważam, że mógłbym na serio na tej desce jeździć, gdyby ona miała taki profil, jaki ja chcę.
No, albo gdyby była szersza.
No, powiem ci, że nie potrzebuję.
Szersza deska, ja bym mógł na tym śmigać na co dzień.
No, bo są ludzie, którzy lubią płaskie, no po prostu z mniejszym profilem deski, no i...
Znaczy to tam kurczę, tak szczerze to nie wiem, czy to jest coś takiego, co...
No nie, no widziałeś, że ja byłem w stanie zrobić triki.
Dopóki się na tym cokolwiek da robić, to jest spoko. Jedna z rzeczy, która moim zdaniem stawia tą deskę wyżej niż inne deski w tym przedziale cenowym, to jest to, że tą... Miałem okazję, jako instruktor deskorolki często się spotykam z deskami ludzi, którzy sobie kupują jako pierwszą. I czy to są komplety te z amerykańskich brandów, czy to jest deska z Decathlon, nie wiem, czy mogę mówić tę nazwę tak na głos, nieważne. Możecie się domyślić, o co mi chodzi. To największy problem tych desek nie jest to, że blat jest tam jakiś tam średni, bo na początku to nie jest w ogóle ważne, że tam kółka i łożyska, bo łożyska to można sobie tanio wymienić, ale traki nie są skrętne. To jest moim zdaniem największy problem. Na przykład ostatnio chłopak miał deskę z trakami takiej taniej budżetowej firmy Industrial i ta deska wyginała się na boki, ale w ogóle nie skręcała. Tutaj ja jestem przyzwyczajony do tego, że moja deska skręca dobrze, bo mam traki Independent, które moim zdaniem są jednymi z najbardziej fajnie, najlepiej skrętnymi trakami, jakie miałem w życiu. I tutaj jest rzeczywiście gorzej, no ale nie mogę wymagać tego samego, co od firmy, która robi traki od...
I cena traków, która jest taka jak za cały ten komplet, prawda?
Dokładnie, traki kosztują 260 zł, tutaj mam całą deskę. Więc no spoko, no nie wymieniłbym ich w swojej desce na indyków, bym nie wymienił na te traki, szczerze to powiem.
Za tyle.
Ale jak mam coś takiego w komplecie, to jest naprawdę super sprawa. Dobra, ja lecę, to zrobię. No i coś na flacie jeszcze. Albo nie, no Manuela. Na tą chwilę jedyne, co mi przeszkadza, to to, że ta deska jest węższa niż moja, bo się przerzucam o prawie pół cala w dół, no nie? Bo to jest 8.0, to jest 8.3.7. Więc no czuję ogromną różnicę. Mati jeździ na 8.2, więc
Nawet na 8,125, więc
nawet na 8.1, więc on tego tak nie czuję. No ale ogólnie to powiem, że spoko. Jeszcze dla świadomości, bo myślę, że no każdy chce wiedzieć, jak to się na rurce zachowuje. Zrobię tutaj rurkę, zrobię rurkę w dół i spróbuję ze schodów zrobić jakieś oli czy coś dla pewności. I później damy już chyba sprzęt do testowania wszystkim, co tutaj na parku.
wszystkim, co są na parku.
Ale się czuję usatysfakcjonowany, bo nie wiem, czy wiecie, ale to jest z mojego pomysłu grafika, więc to prawie mój promodel. Podobny jestem brzydko tak.
Dobra, lecimy dalej do innych ludzi.
No, chciałbyś nam pomóc?
Czym dokładnie?
Wiesz co, bo mamy deskę i nie chcemy, żeby... Bo robimy jej recenzję tak jakby.
Jasne.
I nie chcemy, żeby ta recenzja była, no wiesz, nasza tak bardzo subiektywna. Więc chcemy dodać po prostu, wiesz, czynnik innych osób.
Jasne.
Jakbyś mógł kilka trików zrobić, takie pierwsze wrażenia tylko powiedzieć.
No spoko. Dobra, to jest... O, to jest Fisher, więc dobra.
Tak, tak. Możesz z czegoś coś zrobić, na czym, tak coś.
Nie bój się, no ta deska ma wytrzymać, więc...
Właśnie.
No, ale w sumie wydaje się spoko. Tylko... Nie, w sumie nawet concave jest git.
No mów, mów szczerze.
Ma popa. Ogólnie. Nie, podoba mi się, tylko wiesz, normalnie jest na szerszych śmigam jest tak.
Mhm.
Ale myślę, że jak na początkujących to...
Dobra. A dzięki, oddaję ci dechę. Jakieś wlepki ci damy później.
No... O, chętnie przygarnę, dzięki.
Kuba! Chcesz nam pomóc?
Chodź.
Chcę wam pomóc.
To słuchaj, mamy deskę od Fish Skateboards i ładna chyba, co?
Sardynki.
Tak, to jest mój, ja jestem pomysłodawcą tej grafiki.
Dobra, już się nie chwal, przejdź do sedna.
Bardzo ładne.
Dobra, chciałbym, żebyś się na niej przejechał i dał taką początkową opinię po prostu, co o tym sądzisz. Dobra.
Możesz wszystko robić, z boksa, na murku, na railu.
Możesz robić co chcesz.
Gapy, wszystko.
Gapy, wszystko.
Nie wiem, jest...
Tylko gdzie jest nose, gdzie jest tail?
Tak jak grafika prowadzi.
Chyba tak, nie, czekaj.
Znaczy, możesz coś ocenić sobie po samym tym, konkave'ie, no bo
Ale ogólnie to jest właśnie płaska. Mam płaski concave. Nie jest tak bardzo wklęsła. Co to jest za rozmiar 8.0?
8-0.
8.0 innych niestety nie ma, ale no najbardziej uniwersalny chyba tak początkowo nam się wydaje.
Zobaczymy, jak się będzie na tym jeździć.
Dobra, dawaj, lecisz.
Wow, wow, ale dziwnie.
Ale siadło z pierwszej trójki.
No jest mała.
Na razie 2 na 2 wyszło.
Traki jeszcze dla mnie są miękkie, więc nie ma sztywnych jeszcze.
Miękkie? A.
To jaka forma?
3-0.
3-0.
Zobaczymy, jak
Ej, a weź pokaż, czy na twojej desce byś zrobił te 3 triki z rzędu.
Nie. No nie, no właśnie mówię. Uuu. Dobra. Aj, prawie, dobra. Jesteś już po kilku próbach. Coś tam powchodziło. Jakie jest twoje wrażenie?
Deska jest bardzo fajna. No tylko mówię, jak Jak dla mnie traki są lekko rozkręcone, ale deska jest bardzo dobra dla początkujących skate'ów, którzy po prostu chcą zacząć swoją przygodę z deskorolką.
Spoko, a właśnie my chcieliśmy ją rozkręcić, żeby pokazać, jak ona skręca, wiesz, bo jakby bardzo dużym czynnikiem decydującym o pierwszej desce jest też jej skrętność, wiadomo. Bo wiele setów jest takich, że jest twarda, wiesz, że w ogóle nie idzie skręcić, co nie?
Żeby było przyjemnie. Albo są właśnie miękkie i w ogóle nie skręcają. To też jest jeszcze chyba gorsza wersja.
No.
No ale to już zależy po prostu od upodobań każdego.
Dobra, czyli dobrze ci się jeździło.
Bardzo dobrze. No jak
Dobra.
Dobra, to...
widać, trzy triczki siadły od razu. Nie wiem, czy na mojej by mi się udało.
<laughs> No weź i sprawdź.
Więc chyba magiczna jest ta deska, polecam.
Słuchaj, truje zrobiłeś nollie flipa i nollie heela i dawaj robimy testa.
To jeszcze nollie truje.
A ty pewnie jeździsz na 8.2.
Jak chcesz kupić, to kup z kodem forum 20, będzie wtedy taniej.
Nie, jednak nie.
No a weź te trzy triki, spróbuj na swojej desce zrobić.
Nollie flip, nollie twin i co tam było?
I truja.
I truja. Truja była pierwsza. No truja jest. I nollie heel.
Jeszcze nollie heel.
No i ciach, Fish lepszy.
Deska od Fish Skateboard jest o wiele lepsza.
Dobra, dzięki za pomoc. Jakieś wlepy ci później damy, mordo.
Cyk.
Dobra.
Dobra, lecimy dalej z mordeczkami. Kogo łapiemy, żeby nam coś przetestował?
Może kogoś, kto bardziej zaczyna.
O, Kamil.
Dobra.
Deska jest według mnie jest jak najbardziej spoko na początek. Bo jest naprawdę fajna, ma fajny pop. Miło się jeździ.
Spoko.
To chyba tyle. No naprawdę jest spoko.
Dzięki za pomoc, mordo. Jakieś wlepy ci później damy.
Piona.
Dobra, bo mamy tutaj dosyć ciekawą sprawę. Mamy tutaj mordeczkę, który ma pierwszą edycję deski. No dobra, to dawaj zrobimy porównanie.
Deski to ma też bardzo w porządku traki, bo deska nie jest też zbytnio ciężka. A co to jest w ogóle dokładniej za deska? To są te nowe, to mają być od Fish.
To są te nowe, co będą niedługo.
Yo, fake fish. No to dawaj, jeżeli tyle ci wystarczy, to powiedz trzy zdania o niej.
Jak wrażenia?
Jak wrażenia? Kółeczka są na pewno inne niż tamte.
Ale lepsze, gorsze?
No dla mnie lepsze, nie? A jaki to jest rozmiar w ogóle deski?
Ten sam, 8.0.
Ten sam 8.0.
8,0? To chyba jest...
Tylko że twarz się już zjechała pewnie i dlatego się wydaje mniejsza.
No...
I lżejsza i w ogóle.
Wagowo spoko. Nie no, jakaś najcięższa. To chyba tyle.
No dobra, dzięki.
Ale generalnie tymi trikami się spoko jeździ, bo
No tylko, że ja mam tak bardziej rozkręconą ją.
A, no to tak.
Są też fajne, bo nie skrzypią.
Ale to
Bo ja tak skrzypią.
jeżeli chodzi o skrzypienie, no to nie jest żaden problem, bo to jeżeli wam się dostanie nawet w nowych trakach, nie wiem, ja miałem ostatnio traki nowe dosyć independent.
Ja miałem te tensory na przykład, co teraz mam i one też...
No i skrzypią, to wszystkie traki tak mają, wystarczy, że tam ci się jakiś brud dostanie.
No tak.
I to już ci się wszystko ociera i tak się dzieje.
A generalnie deska też jest fajna, że ona tak sama z siebie nie skręca.
W sensie, że nie latasz na niej,
W sensie?
Tak.
że nie buja cię.
A.
Po prostu wiesz, że tak...
Że po prostu robisz tak, ona skręca, a nie, że tak lata na boki i nic z tego nie ma.
No...
No tak, to jest to, co powiedziałem, że niektóre traki, szczególnie w kompletnych deskach, są takie w tych tanich, z tego średniego przedziału cenowego, ale z tych drogich też jest tak czasami, że no te traki są takie, że pomimo, że latają na boki, to deska nie skręca, co jest dużym absurdem.
Tych najtańszych. Dobra.
No ale, no dobra, lecimy dalej. O, dziękuję, bo ja ją robiłem.
Ciao.
O, chłopaki. No dobra, flipa chciałeś zrobić.
No.
No dobra, to dawaj.
To dawaj.
Czy potem na nie spróbować tą slajda?
Możesz.
Możesz.
Będą do
Będziecie wszyscy mogli.
Wydaje, że coś tak próbuję.
Cia. Był bordzik, była Olka, kolejna Olka. Dobra.
Fajna jest.
To powiedz trzy zdania teraz o niej.
No to mniejszy concave niż na centerze.
To na pewno.
Dla mnie to trochę przeszkadza, no bo lubię bardzo, jak się kręci. I wydaje mi się trochę cięższa, bo mam aktualnie hollowy.
Mhm.
Ale wcale nie jest bardzo ciężko, bo wcześniej miałem okselówę.
No.
No to o wiele lepsza niż okselowa.
Dodamy, że Oxelo to jest jakby pierwsza deska z hipermarketu, którą ludzie czasem wybierają. Czyli mówisz, że względem tamtej ta lepsza?
Tak, dużo lepsza, lżejsza jest ogólnie i gumki.
On jeździł jeszcze do niedawna na Oxelo.
No.
Dobra, daj mu dokończyć.
Możesz porównać świeżutko.
Ale myślę, że to jest bardziej spoko niż Oxelo, bo Oxelo też tak właśnie lata.
Dobra, niech dokończy swoją myśl.
No i te gumki ogólnie też są lepsze, ponieważ w Oxelo często było tak, że można było skręcać, tylko że ona tak latała totalnie na boki i ciągle zahaczała deska o kółka, więc tak się...
Wheel bites, jak to nazywają na forum.
Will bites, no.
<laughs> Wheel bites.
Czyli traki uważasz, że lepsze, na kołach spoko jedzie się?
Tak, nawet można jakieś power side porobić albo...
Czyli ogólnie dobrze ci się jeździło. Dobra, dziękujemy za pomoc. Chciałem pionę akurat, ale...
Po co ci wjeżdżają w
Ja miałem jeszcze z 2 miesiące temu Oxelo.
Mhm.
To dużo lepiej mi się na niej jeździ niż na Oxelo. Kółka są bardzo przyjemne, bardzo fajnie mi się jeździ. Jest bardzo leciutka w porównaniu do moich indeków, nieholowów, to jest w ogóle mega leciutkie.
Klasyków, no.
No i
A jak sama skrętność traków? Dobrze się skręcają?
jeszcze sprawdzę.
Tak, tylko że ja bym się nie bardziej rozkręcił, no bo jestem mniejszy.
Mhm. Właśnie to zaraz dodam na koniec, no, mów dalej.
Ale to no nie, bardzo mi się podoba deska, w sumie też fajne bardzo logo. Konrad Grafik. No i bardzo mi się podoba deska.
Mhm. Jeszcze mówiłeś o tej skrętności, tak? Bo w wielu kompletnych deskach są po prostu kompletne gumki, tak?
Uratowałem ci życie!
O!
I kończąc do tego, wiele osób często wymienia sobie sama gumki na jakieś miękkie. Na przykład ty ważysz o połowę mniej niż my, więc ty potrzebujesz bardziej
O połowę 3 razy mniej niż ja ważę.
miękkich gumek, a nam wystarczą te medium, tak jak tutaj są.
Patrz, jak on jest leciutki. Ja go jedną ręką tak robię.
Dobra. Bez wygłupów.
Bardzo mi się podoba deska. Polecam, jak na pierwszą deskę.
Dobra. Piąteczka.
<laughs> Serio, to nie myślałem, że jesteś aż tak lekki.
Dobra.
Bo cię wziąłem jak...
Dechę daj Konradowi i lecimy dalej. Ja nie wiem, chcesz...
Tak, teraz jeszcze bym chciał powiedzieć o tym, że jeżeli się zdecydujecie w końcu na zakup tej deski, to mamy dla was fajną opcję. Tak jak przy poprzednich deskach, znowu działa nasz kod Forum20, więc macie tą deskę zamiast za 330 zł, za 263 zł dokładnie z darmową wysyłkę, 20%.
20%.
Rabat obowiązuje też na łożyska, które moim zdaniem to są... Od 2 lat jeżdżę już na tych łożyskach tylko i to jest po prostu magia. Nie wiem, czy Mateusz też na nich śmiga.
Jeżdżę też, nawet możemy potem pokazać.
To jest moje ulubione łożyska teraz. Koła naprawdę spoko, więc no też możemy polecić. Traki, no to... No, jeżeli chodzi o traki, to ja zawsze uważam, że lepiej dozbierać, bo wtedy kupujesz takie indyki i masz na całe życie.
Ogromny plus jak na...
Ale jeżeli naprawdę masz wydać 130 zł na traki z firmy, która się nazywa na I, to ja moim zdaniem już lepiej wybrać to, jeżeli jeździsz na 8.0.
No ale wracając do sedna, my uważamy, że lepszy jest zakup traków dobrych, sprawdzonych firm, nawet używanych niż ten.
Nawet używanych po prostu. Indyki kupić używane. Ja dzisiaj za 150 zł opchnąłem, bo miałem okazję nowe i...
No i używane traki tylko musicie je dobrze sprawdzić do sedna.
Dokładnie, dokładnie. No dobra, no to tak. Teraz jeszcze macie, teraz będzie podsumowanie, informacje o konkursie i tyle. No pamiętajcie, z kodem Forum20 możecie te wszystkie części z deski oddzielnie kupić, deskę całą kompletną i tyle.
Jak widzieliście, wiele osób już próbowało pośmigać na tej desce, jak osoby początkujące, które ledwo robiły ollie, próbowały showita, do osób średnio zaawansowanych, tak jak tutaj ziomeczek od hospitala, jak i my od nollie flipa, trój i tak dalej. Uważam, że naprawdę fajnie się na tej desce jeździ. To jest naprawdę coś, co mogę od serca polecić. Nie jest tak, że mówię to, bo po prostu dostaliśmy ją na testa. Cieszę się, że wiele osób mogło spróbować samych i sami powiedzieć trzy słowa o tym. Tak samo Kuba mógł skoczyć z gapu i sprawdzić wytrzymałość. I tyle. Jeszcze czekamy na ziomeczków, którzy testowali te deski tydzień około, tak? Tydzień? 2 tygodnie.
2 tygodnie.
I oni powiedzą więcej słów na temat tych desek.
Dobra, mogliście już widzieć Michała, bo już był materiał z nim, że mu daję tą dechę. I jakieś tam twoja opinia, bo ile masz czasu? 2 tygodnie prawie. Czy tam równo 2 tygodnie.
2 tygodnie, tak. Równo.
No i jak tam ocena? Bo no my dzisiaj trochę na niej pojeździliśmy, ale no to na pewno nie było tyle, co przez 2 tygodnie ty miałeś na niej okazję pośmigać.
No, generalnie spoko mi się jeździło. Profil jest... No, prawie nie ma profilu, ale miałem tak też w poprzednim deku, więc w sumie spoko.
No.
Co zauważyłem, szybko się dość grafika zeszła.
Okej, ale chyba dużo boardside'ów robiłeś.
Kilka website'ów.
No to dosyć normalna sprawa.
No, trochę robiłem. No generalnie na plus, myślę. Na pewno dużo lepsza niż poprzednia, którą miałem, to był Spokej czy jakiś Decathlon, to na pewno dużo lepiej.
Okej. A jakieś chipsy ci się porobiły albo coś?
Nie, żadnego.
Ale zobaczmy tą deskę. No kurczę, od góry wygląda w pożądalu. Tutaj tel się pozdzierał. Teraz chyba katujesz głównie, nie wiem, flipa itp., no nie?
No flipa, 50 zacząłem trochę.
Więc takie rzeczy. Nie no. A jak się tutaj... A dźwięk popa? No wszystko jest raczej git.
No jest, tak.
No dobra. Jakaś taka opinia, czy warto taką deskę, czy nie warto?
No warto, jak jeszcze przed chwilą słyszałem, że to można za około stówę ten deck, to na pewno.
Z kodem Forum 20 można kupić za stówę, tylko no minus największy jest taki, że jest 8.0 tylko do wyboru.
No to na pewno warto.
Więc jeżeli to jest twój rozmiar, no to wiadomo. No dobra, to kozak.
Siema, pod lupą deseczka z Fishskateboards, na której miałem okazję sobie pojeździć 2 tygodnie. Także było to około 5-6 sesji, myślę. Pogoda, jak wiadomo, nie sprzyja czasami, bo mamy listopad, chociaż ostatnio było nawet okej warunki, żeby sobie pojeździć. I tak, przechodząc do rzeczy, to na pewno plusem są łożyska. Super się jeździło nawet gdzieś tam po mieście, a wiadomo, że w Warszawie to czasami nie lada problem, bo większość chodników jest po prostu wyłożonych kostką brukową, więc naprawdę, no każdy zna ten ból po prostu. Dalej, do kolejnych plusów myślę, że warto powiedzieć o tym grip tape'ie, chociaż tutaj indywidualne preferencje wiadomo, ale ja na przykład nie lubię, gdy tylnia noga mi jeździ po gripie, wolę, gdy sztywno się raczej trzyma, więc to jest duży plus. Zresztą przednie tak samo, jak się ustawia nogę, ja wolę raczej mieć sztywno przymocowaną tą nogę, mocniej coś czasami trzeba szurnąć, niż żeby ta noga latała po gripie, ale to mówię, kwestia indywidualna, kto co woli. I po tych 2 tygodniach deska wygląda tak. Blat, proszę bardzo. Tutaj nie wiem, widocznie jakieś kamienie musiały się trafić. Tutaj tak samo, lekko od popa starte. Grip.
i traki. Z minusów myślę, że nie ma ona jakichś większych wad. Ja tutaj traki myślę, że będę wymieniał na swoje wenturki, przekręcę swoje wenturki, ale to też kwestia bardzo indywidualna, jestem po prostu do nich dosyć przyzwyczajony i to mi trochę przeszkadzało, ale to nie jest coś wielkiego. Ja bym z całą tutaj, z pełną świadomością bym ją polecił komuś początkującemu, czy nawet komuś, kto gdzieś tam kiedyś jeździł na desce i chce powrócić do zajawki, także no ode mnie to by było na tyle i pozdro, trzymajcie się.
Dobra, jesteśmy już po wszystkich materiałach, widzieliście, jak inni skaterzy jeździli na tych deskach, jak my na tym jeździliśmy. Posłuchaliście trochę naszej opinii, trochę niezależnych opinii. No i teraz przechodzimy do konkursu. Żeby wziąć udział w konkursie, musicie zasubskrybować nasz kanał na YouTubie oraz zostawić komentarz. Spośród wszystkich osób, które zostawiły komentarz, wylosujemy jedną osobę, która zgadnie ten set.
Jeżeli komentarz będzie kreatywny, to będzie spoko, ale po prostu ma być komentarz. Jakoś to spróbujemy się wybrać i konkurs będzie trwał do, nie wiem, 10 grudnia? Do 10 grudnia. 10 grudnia akurat jakoś tak w okolicach Mikołajek macie okazję zostać wybranym do zwycięstwa tej deski, więc życzymy powodzenia. A teraz dziękujemy za oglądanie. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Pamiętajcie o tym, że jeżeli macie jakieś pytania związane z deskorolką, to wbijajcie na naszą grupę Forum Deskorolkowe, na naszego Instagrama, jeżeli chcecie pooglądać fajną polską deskorolkę, bo tam pokazujemy klipy innych osób. Na naszego fanpage'a zapraszamy do zapoznania się z innymi materiałami na naszym kanale. Widzimy się w następnych filmikach. Siemano.
Yo.